Boże, z Danii to kawał drogi. Myśleliśmy, że w Polsce zamówione.
Tak.
I to jest duńskie, duńskie siano? Ja.
A.
No, to pan Paweł zrobił.
Wyjątkowe musi być. Nie, no to będzie trzeba.
I kostki duże.
No. Pewnie zbite.
Ej.
Pan chciałby kawę, tak pomyślał sobie, nie?
Tak?
Bo powiedziałam, że ma nas trzy do wyboru, ale nie. Plus kawa. To chodźmy. Kochani, ja chcę powiedzieć, kto sieje dobro, to na pewno będzie je zbierał yy, duże plony w życiu tego dobra. E, dzisiaj znowu siewca dobra przyjechał. Ile kilometrów pan jechał?
O, zaraz pani powiem. Jakieś prawie osiemset.
Prawie osiemset kilometrów. A skąd?
Z Danii. Koło Esbjerga. To znaczy Esbjerg.
Kochani, siano przyjechało z Danii. E, od, od wielkich siewców dobra, e, od rodziny Conertów. Pawle, dziękuję ci z całego serca, twojej cudownej, wspaniałej żonie. I Tosieńko, dziecko drogie, czy ty wiesz, jakich ty masz cudownych, wspaniałych rodziców? Na pewno wiesz. Drodzy Państwo, piękne siano, naprawdę piękne, aż pachnie. Przyjechało z Danii od cudownej rodziny, oczywiście Polaków, którzy mieszkają na obczyźnie e, i którzy pamiętają o zwierzętach żyjących tutaj w kraju.
Tak.
Pamiętają od lat o Tarze.
Wspaniali, cudowni, rodzina Conertów, Dania, ale Polacy. No ja jestem w zachwycie, upajam się zapachem tego dla nas drogocennego siana. Z całego serca dziękuję i panu naprawdę proponuję kawę w naszym pięknym, cudownym towarzystwie.
Nie, dziękuję. Dziękuję. No.
Pan jest zmęczony, ale dobro zawsze przyciąga dobro. Także cudownie jest, że, że jest was tak wielu, jesteście tacy cudowni, tacy wspaniali i okazuje się, że Polacy ciągle pamiętają, choćby nie wiem jak daleko byli od Polski, pamiętają o polskich koniach. Jeszcze raz, Pawle, cudowna twoja rodzina, najwspanialsi ludzie. Dziękuję. Panu też jest pan zmęczony.
Nie, nie, nie ma za co. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Naprawdę piękne, pachnące siano. Cudowna rodzina Conertów. Pawle, twoja cudowna córeczka, która rośnie na pięknego człowieka, Tosieńko i, i mamo tego całego, całej rodziny, która żyje w Danii. To wszystko od was. Wróciłam od cudownie pachnącego siana. E, jestem tak szczęśliwa, że e, Iza, jak to siano wyglądało w ogóle?
No to niesamowite jest w ogóle, skoro pan przyjechał do nas prosto z Danii, wczoraj wsiadł, dzisiaj przywiózł nam siano z tak daleka.
osiemset kilometrów.
Tyle, tyle jedzenia właśnie dla psów i kotów, po prostu <laughs> jesteśmy w szoku nadal. Dziękujemy.
Może pozdrówcie tak rodzinę. <laughs>
Hurra!
Dzięki.
Dziękujemy. Naprawdę dziękujemy. Siewcy dobra. Dobro niech rośnie. Cudownie, cudowny dzień. Dziękujemy z całego serca.
To się nazywa karma wraca.
I a propos karmy, to jeszcze od rodziny Conertów przyjedzie, przyjadą cztery paczki karmy takiej specjalistycznej dla tych już bezzębnych kozików.
Dobra karma.
Co prawda ja mogę pokazać, dwie paczki już przyszły i dzisiaj mają dojść jeszcze dwie paczki. Ja przepraszam kota. Tak, już otwieram, jak mi się uda.
Tam nóż masz z tyłu.
Czekajcie.
E, z tej strony. Senior. Chcemy czy nie chcemy, koziczek jest seniorem. E, jeszcze dwie takie paczki przyjadą dzisiaj. E, no ktoś kiedyś powiedział, klękajcie narody. Ja nie klękam, ja dziękuję. Jesteście wspaniali. Wszystkiego, co najlepsze dla was. Niech odbije rykoszetem w dwójnasób w waszą stronę. Dziękuję.
Dziękujemy.
No i brawa dla was.
Brawo!